Zaczynamy nową erę. Kończą się rodzić dzieciaki z pokolenia alfa, a zaczynają z pokolenia beta. Co to oznacza dla naszego świata? Pokolenie alfa to dzieciaki urodzone między dwa tysiące dwunastym a dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem życia i są to prawdziwi tubylcy świata cyfrowego. Otoczeni są zewsząd telefonami komórkowymi, social mediami, zaczynają wchodzić w świat sztucznej inteligencji i poruszają się w tym wszystkim bardzo dobrze. Jednak muszą się zmierzyć ze zmianami klimatycznymi, rosnącą presją, żeby być idealnym, a także, y, po prostu taką izolacją, y, od społeczeństwa. Sobie z tym poradzą? Zobaczymy. Teraz rozpoczyna się era pokolenia beta i są to dzieci urodzone od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Będą oni żyć w świecie, gdzie technologia A I będzie otaczała ich z każdej strony, będziemy kolonizować kosmos, być może szkoła będzie otwarta już tylko na wirtualnej rzeczywistości. Ich największym wyzwaniem będzie zachować człowieczeństwo w tym zautomatyzowanym świecie. Czy dadzą sobie radę? Czas pokaże. A Ty jak myślisz, jak będzie wyglądała przyszłość? Zostaw swoje przy-, przemyślenia w komentarzu, zaobserwuj mój profil i zostaw serduszko. Będzie mi bardzo miło.